Dzień dobry. Trafiłeś na kanał o kredytach hipotecznych. Jeśli masz taki kredyt lub planujesz go wziąć, to znajdziesz tutaj prawdziwe kompendium wiedzy w tym zakresie. W ciągu kilku minut uzyskasz informację, na co zwrócić uwagę, biorąc kredyt na zakup mieszkania od dewelopera, budowę domu, czy też inne cele mieszkaniowe. Dowiesz się również, jak banki będą Cię oceniać, jakie są zagrożenia, kiedy nie brać kredytu hipotecznego, jak się do niego przygotować oraz jak najlepiej go nadpłacać. Poznasz też sposoby na ominięcie wielu kosztów okołokredytowych, oszczędzając być może nawet dziesiątki tysięcy złotych. Zobaczysz, że w ciągu zaledwie 30 minut będziesz miał większą wiedzę niż po spotkaniu ze specjalistą w banku. A po godzinie oglądania już nikt nie wciśnie Ci niekorzystnego dla Ciebie rozwiązania. Zatem wejdź w zakładkę wideo i wybierz pierwszy film z listy, który Cię zainteresuje. A ja życzę Ci miłego oglądania.